Siema, siemano, tutaj Wrangur. Znajdujemy się dzisiaj w dodatku już nowym, jak widzicie, Diablo 3 Reaper of Souls. Tak jak kiedyś zapowiadałem, seria będzie zaczynała się w tych odcinków od właśnie Reaper of Soulsa. To jest mój Crusader. Tutaj mamy prawie wytrzymałość 4 miliony. Damage malutki jak na razie, bo to dopiero poziom 66. Przechodzimy grę. Tutaj będzie taki mały spoiler, więc kto chce, to niech ogląda, a kto nie, to nie. Na razie robię jedną z misji, muszę znaleźć takie runy oblężnicze, które pomogą mi w odblokowaniu taranu, żeby dostać się do fortecy Pandemonium, czyli tam, gdzie znajduje się Malthael. Jak widzicie, damage spory jest nawet. Wytrzymałość też jakaś w miarę jest, tylko kurczę, tutaj akurat przerażenie dostaję od tego potwora i nic nie mogę zrobić z tym. Dosyć to jest uprzykrzające, by powiedział. Aha, tam jest druga elita. To jest... No nawet, nawet. Grałem na początku na poziomie Tormencie, ale stwierdziłem, że po prostu tłuc te elity przez pół godziny to się nie opłaca mi kompletnie, więc przeszedłem na zwykły poziom trudności. Nie widzę sensu grania po prostu na Tormencie, wiecie. Na Tormencie będę później grał, bo no, na razie po prostu chcę mieć przede wszystkim 70 poziom, zanim pójdę na Malthaela, bo zrobili teraz w tym patchu tak, że zawsze za pierwszym zabiciem, kurde, jeżeli pierwszy raz zabijemy danego bossa w danym akcie, to dropi z niego legenda. I dlatego wiem, że zabijając Malthaela będę miał szansę na dropnięcie legendy. Tak samo wam od razu mówię, żebyście wiedzieli. Więc dlatego nie robiłem żadnych bossów, nie mam zrobionego Diablo, Azmodana, króla tego, po prostu takie szybkie taksy miałem do 60 poziomu, a teraz na kurwie. Ale żeby nie było ciekawiej, to tutaj mamy drugą elitę, też równie dobrze wnerwiającą. Teraz najgorsze, bo nie wiadomo, który jest który, a jeszcze teraz poisonów tyle jest, ojej. Wow, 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 życie jest. No, nie widzę w tym jakiegoś sensu większego. Zginę prawdopodobnie teraz. Tak, zginę. Za dużo elit. No w sumie może się jeszcze doczekam na potkę, nie będzie tak źle.
Muszę zaczekać.
Tutaj jest problem tylko taki, że ta elita strzela, jakby to powiedzieć, zadaje przez to ogromnego damage'a. Może wyeliminował najpierw te zwykłe potworki, ale nie wiem. Jak widzicie, chory damage po prostu. Nic nie mogę zrobić. Tej elity raczej nie uwalę tutaj w takim poziomie. Muszę coś wymyślić innego. Za mały też damage mam tym całym Crusaderem. Ja taki bardziej na tanka jestem, aniżeli na damage'a. To jest chore, patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Jedna elita się tak zasumowała. Dobra, pieprzyć tą elitę, nie będę jej bił. Chociaż nie wiem w sumie, czy to nie jest elita, która może mi dropnąć ten mój przedmiot potrzebny do questa. Ogólnie, jakie refleksje po Diablo 3, teraz po tym dodatku. Dodatek jest wyrąbany w kosmos, jest zarąbisty. Naprawdę warty zakupu jest. Oj, mamy buławę. Fajnie, tylko że nie mogę jej podnieść. Dobra, już ją podniosłem. No i dropła nam właśnie legenda. Buława pewno dwuręczna. Oby. No w sumie będzie pewno lepsza niż ten Scorn, ale nie wiem, bo Scorn mój daje 274% na crita. Dosyć dużo. Dlatego też takie czasem liczby fajne wychodzą. To są najbardziej denerwujące stworki. Se nie trafiłem wtedy w niego.
Jeszcze nie teraz.
No i po raz kolejny nasz laserek. Tutaj tego teraz małego skrzacika gonimy. Dobra, zabiliśmy go. Idziemy skrzynkę otworzyć, może coś z niej znowu dropnie. Wiecie co, nie trzeba grać na tormencie jakimś tam, żeby mieć nie wiadomo co. Dobra. Jednoręczna buława, no ale dobra, otworzę ją. W sumie mam Heavenly Strength, ale mógłbym to zmienić na korzyści tej broni. No tak, damage'a ma teoretycznie większego, ale no nie wiem, nie wiem, jak to będzie wyglądać. Damage mi spadnie, życie mi podrośnie, ale critical mamy 400 tyle procent, to się nie opłaca mi. Jak na razie tak sądzę. No tutaj też jest zarąbista broń dwuręczna i jest gniazdo akurat. I tutaj prawdopodobnie sobie to wymienię. Tak, tą broń sobie założę, bo jednak nie. Powiem wam, że 15% to będzie dużo dla tej broni. <clears throat> Bo granie bronią jednoręczną, jeżeli się używa Heavenly Strength, jest bezsensowne, a tutaj stracę trochę tego krytyka, no wiadomo.
Czyli tak, to, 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 to do kasacji, to do kasacji, to do kasacji, to do kasacji, to, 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 to. O tym pomyślimy. Teraz tak, idziemy sobie do naszego tutaj usunąć klejnocik za 100 tysięcy, usunęliśmy, Skorna składamy, tu wrzucamy klejnocik, założymy teraz Skorna i jest różnica 63% damage'a. Skorn daje tyle, to daje tyle, ale mamy 161 tysięcy damage'a, a nie jakieś kurde 100, więc zostajemy przy tej broni. Ewentualnie możemy spróbować ją przetransmogryfikować, bo ona nie wygląda najlepiej z tego co widzę. No, nie wygląda najlepiej. Wejdziemy sobie w transmogryfikację i na co ją możemy przetransmogryfikować z obecnych tu rzeczy. No niestety nie możemy na za bardzo ciekawe rzeczy ją przetransmogryfikować. To wygląda nawet, nawet. To by pasowało chyba do mojego oręża. Nie, to na pewno nie. To by bardziej pasowało, mi się wydaje, i to sobie zrobimy taką transmogryfikację fajną. O Boże, jak to wygląda śmiesznie. No i odstawiamy sobie nasze legendy. <clears throat> I wracamy. Powiem wam teraz tak, że teraz przy takim damage'u to mamy mały upgrade, więc może nam coś podskoczy teraz damage. Aha, tak, ogólnie te odcinki nie będą...
Pandemonium to alfa i omega wiecznego konfliktu. Leży w centrum wszechrzeczy, łącząc krainy niebios i piekła.
Od razu damage jest.
Nie już nie. Uosobienie mądrości
Oczywiście critical przez to spadł, ale no cóż. Cóż ja na to mogę poradzić? To nie ode mnie zależy przecież, wiecie sami.
A czemu niebiosa?
No dobra, jest jakiś damage. Nawet bym powiedział, że spory jest, bo można wreszcie mopka obłożyć szybko, a nie pół godziny go bić. Najgorsze jest to tylko, że nie wiem, w którym dokładnie momencie znajdują się te nasze zasrane runy oblężnicze. Jak już zdobędziemy to, to wejdziemy do fortecy Pandemonium. To już będzie wtedy dosyć duży plus. Na razie jeszcze jesteśmy no, na polu przed Pandemonium bitewnym. Też nie wiem jeszcze, jakiego typu te odcinki będą. Na pewno będziemy jakieś runy robić ciekawe. Typu po jakieś legendy czy coś na tych trybach przygodowych i tak dalej, bo to dużo graczy to używa tych trybów teraz. W sumie na moim Battle Tagu ostatnio patrzyłem, no to prawie wszyscy chodzą tylko na to, więc myślę, że też to będzie jakiś cel nasz. Ładnie, prawie milion siadło.
Nie no, maksymalnie tutaj może usiąść z 3 miliony. Dobra. Wejdziemy sobie tu. Ojej. Lawina. Spada za mną sufit. Trafił mnie. A mierne to było. No dobra, tu będzie teraz zabawa. To jest fajnie zrobione właśnie, że pusta droga, a nagle jak trzeba wracać od tej skrzyni, to nagle się robi pełno potworków. To jest, mi się podoba bardzo strasznie. W ogóle też jest to fajnie zrobione wreszcie, że te przedmioty są wszystkie wykorzystywane do czegokolwiek. Do BS-a szczególnie. Odcinek będzie 20-minutowy, tylko muszę go podzielić, bo wiem, że będzie zajmował, jak go podzielę, 500 MB, a nie 4 do 5 GB, więc dlatego go podzieliłem. I w tym może był mały przeskok, mogliście zobaczyć. Wracamy może do tego pola naszego bitwy, albo i nie. Strasznie, strasznie mnie irytują te potworki małe. Te mnie w ogóle bardzo, bardziej irytują chyba. Są strasznie denerwujące. Strzelają jakimś dziadostwem zielonym i... Co to w ogóle jest? I jeszcze uciekają, żeby było ciekawiej. Ja nie wiem, nie mogę znaleźć tych oblężniczych pierdół. Nie wiem, gdzie one są.
Znaleźliśmy coś, co się może przydać!
O. Co to jest? Że to tu jest? Aha, no dobra, spoko.
Dawno temu oręż ten został wykorzystany do pokonania potężnej bestii oblężniczej i jej demonicznego pana. Machina do dzisiaj zachowała swą moc. Niestety oręż atakuje zarówno nas, jak i naszych wrogów. Możemy go jednak wykorzystać do walki, jeśli odzyskamy nad nim panowanie.
No fajnie. U, to będzie ładne.
Do mnie! Obronię cię!
Broń aniołów przeprowadzających rytuał. Fajne, tylko że to mnie jest w stanie zabić.
O tym to już nikt nie pomyślał. Dobrze, że są tylko te dwa anioły, a nie więcej. O, będzie pieprznięcie. Tutaj trzeba się schować w takim razie. Teraz już to ogarniam. Wcześniej nie wiedziałem, gdzie mam iść. Nie no, na razie jest spoko. Jest prawie połowa tego rytuału przeprowadzona. Więc tam nie ma jakiegoś problemu. No, idealnie. Nie widziałem tej misji wcześniej, bo znaczy ja to wcześniej nie robiłem taksy sobie, ale tak, żeby po prostu mieć 60 poziom jak najszybciej, żeby móc po prostu to przechodzić. A przy okazji nie robić bossów typu Diablo i tak dalej. Inni gracze je robili, a ja po prostu sobie przyjdę i od razu, zanim zacznę Malthaela robić, zrobię te wszystkie bossy, poproszę kolegów, żeby mnie tam wrzucili na te bossy. No i będę miał 4 legendy, które nas dadzą mi dosyć dużą przewagę już w starciu z Malthaelem, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, na jakim poziomie będziemy w ogóle to starcie znaczy na jakim poziomie to starcie się będzie odbywało. No i co jest? Dajemy sobie ładnie radę, mi się wydaje. Troszkę dużo tych demonów się teraz nasrało. Zabij. O nie, boss się pojawił.
Witam cię w moim wiecznym więzieniu.
Co się dzieje? Ach, ten boss.
Cierpliwości. Jeszcze nie ten. Wracam do pełni sił.
Cyk, cyk, cyk. No nie. Jaka strata. W ogóle nic mu nie robię przecież. Co za głupi boss.
Nie jestem jeszcze gotów.
No już powinien zginąć teraz. A, żebym zmarnował skilla. Ojej, dwa razy zmarnowałem.
Źle się stało, że Kurekas skalał machinę. Jest nam teraz nieprzydatny.
Wielki Oręż powstał w odpowiedzi na oblężenie fortecy Pandemonium, prowadzone przez Kurekasa, władcę demonów dosiadającego potężnej bestii oblężniczej.
Zarąbiście to wygląda. To szkoda, że akurat ten koleś go nam uszkodził i nie możemy z niego za bardzo korzystać.
Ogromnym kosztem napełniliśmy Wielki Oręż energią, dzięki czemu zdołaliśmy pokonać Kurekasa oraz jego wierzchowca.
Tu by można było przereforgować sobie... No nie, no może to nie. Strasznie mały poziom tych niektórych przedmiotów.
W śmierci demon został zepsuty tłumaczami, wchłonięty przez oręż, który od tamtej pory atakuje nas bezustannie.
To jest na przedmiot wyższy, akurat niż moja legenda, która jest na 61, jest gorsza milion razy. No to szukamy dalej tych run. Jest, znaleźliśmy. Nie boimy się tego jakoś. Widzicie, stoję sobie w tym zielonym gównie. No dobra, teraz już nie stoję, ale jak stoję i biję się tutaj, to mi nic to akurat nie robi. Mogę stać nawet w dwóch. I tak mi to nic nie robi. Tylko że jak mnie podpali i laser rzuci, no to już wtedy jest troszkę ciężej. No ale normalnie sobie radzimy bez problemu z tym. Przy takiej wytrzymałości Crusaderem, proszę was. To mi nic nie robi.
Niestety nie mogę.
Tylko najgorzej jest, jak tracę kontrolę nad swoją postacią, wtedy to jest jednak spory problem. Gdzie to jest? Dobra. Tą runę mam. To jeszcze tą drugą by wypadało znaleźć.
Godny przeciwnik.
O, elity są akurat fajnie. Może coś dropnie wreszcie z nich porządnego. To są akurat te głupie elity, co będą zwiewać. Nie będą się bić chciały. No i to jest właśnie takie prymitywne trochę granie Crusaderem w takich momentach. Bijesz się Crusaderem, a właśnie muszę je zagonić po prostu do jakiegoś kąta. No. I tak to wyglądało. To jest właśnie walka z elitami. Takimi głupimi. Nie wiem, czy jest w ogóle sens je bić. No uciekają po prostu cały czas a ja muszę za nimi ganiać. To jest bez sensu w ogóle. I pół życia dopiero im zbiłem.
Może je ubiję w końcu, może coś dropnie, jakaś legenda czy coś. Przydałoby się. Już tyle nie dropiło nic przez tak długi czas. <laughs>
Muszę zaczekać.
Fajnie. No to teraz będzie zabawa. Weszły te elity. W ogóle nie mam pomysłu, jak je rozwalić. No super. Sobie teraz uciekły. Nie no, może nie będzie tak źle. Może pozwolą mi się gonić. No dobra, spadaj. Tobą się zajmę.
Jeszcze nie teraz.
Dobrze, to ten mój skill, co mam pod jedynką, dosyć taki w miarę mocny jest. To kiedyś on był lepszy na beta testach. To oczywiście w beta testach go znerfili. No to było do przewidzenia.
Zostałem uleczony.
No. Dobra, udało się. Zobaczmy, co jest tutaj w tym dziadostwie. No dobra, jakieś oręże jest. Coś tu jest. Jakieś mało tego specjalnych rzeczy. Jakaś elita też jest na końcu. O nie, tylko nie te elity. Gdyby takie elity były znowu, to przecież to jest nie do pojęcia. Jest elita na końcu i to jest właśnie ta elita, o której była mowa. Jest to najgorsza z elit, jaka jest możliwa w Diablo obecnie, moim zdaniem. To nie dość, że jest tak ruchliwa. No dobra, ma życia nie mam, nie mogę jej bić teraz. Biję mi tyle życia i koniec. Dodałem jej 3 miliony damage'a, tutaj tyle rzeczy zrobiłem, no i nic. No i fajnie, bo sobie jeszcze działo jonowe moje spróbowałem. Wow, wow, wow. Pięknie. To teraz tak, doszedłem do tego momentu i muszę stawić czoła chmarze potworków, żeby do tej elity się teraz przedostać i ją zacząć znowu fokusować. No to lipnie to troszkę idzie.
Możliwości.
Myślę, że zabijemy tą elitę i zakończymy ten odcinek tak mniej więcej na tym. Musicie mi napisać, co chcecie oglądać dokładnie, bo na pewno rifty będę robił, ale to jak wbije 70 poziom, nie w tym momencie. Bez sensu jest. Ta elita chyba specjalnie mi się wydaje ucieka, bo to akurat tutaj w tym wypadku jest dosyć Ja ją będę bił, bo mnie zabije za chwilę ona. Jej nie zabije. Pieprzona elita.
Jeszcze nie czas.
W ogóle jakiś skarb był, czy coś? Muszę tam jeszcze wrócić się raz w takim razie. Fajnie.
Całemu czasu. Cierpliwości.
No dobra. Teraz się muszę wrócić. Tam. Czy było coś, czy tutaj czegoś nie było? No dobra, nic tu nie było. Więc tak, w takim razie zakończę ten odcinek na tym momencie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Miłego oglądania. Hej.